Wiem, powiecie mi, że woda się leje, ale woda się leje, bo y, inaczej Lola po prostu sama się nie wykąpie. Ja wiem, że nie powinno się lać wody samemu tyle, ale no niestety y, Lola jest jaka jest, więc y, no sama po prostu się nie wykąpie. Tak? Ty się sama nie wykąpiesz. My to wiemy. Nie patrzcie na mój kontakt, no ale wiecie, jak to faceta nie ma w domu, tak nie ma kto tego zrobić. <laughs> Niestety. Ja co wsadzam, to zawsze wypada ten kontakt. No ale jakoś jeszcze nas prąd nie porazi, więc mam nadzieję, że jeszcze raz nie porazi, yy, że wszystko będzie ok. Co, Lolitka? Mam nadzieję, że się wykąpię. Zobaczymy. Ja tylko puściłam wodę. Yy, ona już rozkłada tutaj swoje skrzydełka. Więc mam nadzieję, że zdecydujesz się, panno moja. Tylko czekaj, trochę cieplejszą. To jest za zimna. Czekaj, czekaj, to tu się te krany co nie podkusiło. Trzeba było normalne krany, a nie takie krany, jakie są tu. Prawda? Czekaj. Cieplejszą wodę się zrobiła. Tak, Lolita, bo będzie ci zimno. O. Okej. Myślę, że będzie, że będzie dobrze, co? Hmm? Jak ty myślisz? Hmm? Czekaj, może, czekaj, czekaj, kotku, wezmę y, tylko ten widełko i czekaj, czekaj. O. Okej. Zatkałam kran, to może wejdziesz i się wykąpiesz po prostu, co? Kochanie moje. Hmm? Co, słoneczko? Siedzisz tak i patrzysz, mówisz, co ta baba ode mnie znowu wymyśliła i co ona znowu chce. Co ona znowu chce. <laughs> Może wejdzie, może się wykąpie. Co prawda yy, będzie wszystko mokre, ale to się wytrze, nie ma problemu. Niestety, Lola nie lubi się kąpać, a tak, yy, a tak to fajnie, wiecie, wygląda, jak się papugi kąpią, bo rozkładają yy, cudownie skrzydła, puszą się i ogonkiem tak fajnie merdają. No, więc, yy, więc fajnie to wygląda. O, Klara się drze, bo wie, że jesteśmy w łazience, <laughs> mówiłam jej. Mówi, no, znowu polazły beze mnie i robią coś fajnego. A ja to co? No, ale nie mogę ich wziąć we dwójkę. Tutaj by był po prostu Arma-, Armagedon. Armagedon. <laughs> Nie mogę mówić tego słowa. No do tego jeszcze jakbym miała drzwi otwarte, to tutaj by na pewno Ferdek warował, bo on też chce być w centrum uwagi. Tymoteusz to jeszcze śpi w najlepsze, bo to jeszcze nie ta godzina przecież dla księciunia do wstania. Nie no, generalnie wam powiem, ten mój dom to jest taki typowy dom wariatów, ale ja bardzo lubię mój dom.
Bardzo lubię w nim siedzieć. <laughs> No i lubię, lubię towarzystwo moich zwierzaków i swoje. To też jest chyba ważne. Prawda, Lolita, zasłoń ota. Miałaś zasłonić ten kontakt. Cholero mała, no. Wejdź, pokąp się troszeczkę. No, nie bądź już taka. <laughs> Cielak mały. No, włas te swoje łapki piękne. Krzywaśne moje łapki. No, kurz. Nie. No, ale ty tyle nie pij, <laughs> ty masz nie pij, ty wody ci, przepraszam, to w domu ci pić nie dają, ty taka biedna jesteś, co? Chodź, spróbuj wejść. Czekaj, ci zimna woda. Czekaj, czekaj. Bo może ty patrzysz, że za zimna jest. No tak, babo jedna, co ty mi każesz się w zimnej wodzie kąpać? No, czekaj, piec się załączę. O, jak czekaj, macham, to ona tak skrzydełka pod do góry. Przepraszam, że była zimna. Myślałam, zagadałam się, widzisz, z ludźmi i myślałam, że jest ciepła. A ona wcale nie była ciepła, tylko była zimna. Czekaj, czekaj jeszcze. Czekaj, czekaj. O, teraz. Śmiało możesz próbować. Tak się rozkłada, zobacz. Śmiało możesz próbować. No, chodź. Chodź do kąpieli. Wezmę płyn i chodź śmiało do kąpieli. No. Skakuj. Skakuj, skakuj, skakuj. No już. No dawaj, bo ta woda leci i leci, no. No dawaj, dawaj, dawaj. Nie mają co pić wodę, a ty mi tutaj wody. Lolita, no proszę cię. Właź tu. No właź. Chodź, no zobaczymy. Chodź. No. Tak. O. I siak, łapkę, łapkę. <laughs> Nie. A, mówiłam. Nie takie halo. Żeby panna Regina się wykąpała. No nic, kochani, ja muszę lecieć, coś załatwić. Mam nadzieję, że jeszcze spróbujemy za chwilę. Czekaj, ja wyłączę. A ty właź do tej wody. Chodź, no nie bądź taka. O, opa! Nie. O, mówię, ty babo. Nie, no Niusia, no co ty, no zobacz, jak masz piękne łapki, byś miała czyściutkie. I twój kuperek by był czysty. Tak. Niunia moja kochana. Chodź.
Zobacz. No zobacz. Mhm, mówię sobie w duchu, sama sobie zobacz. Sama mocz siebie, prawda? No chodź, jeszcze raz zobaczymy. Nie. <laughs> No chodź. No chodź. No chodź. Nie? Dobrze. To widzicie, niestety Lola się nie wykąpie, mimo moich najszczerszych chęci. Mówi nie i koniec. Proszę mi dać w tej chwili święty spokój. Ja się nie wykąpię. Tak? Zresztą widzieliście, zdecydowanie moją rękę odetka, odetchnęła, tak, jak, tak jakby chciała, to by weszła po prostu na rękę, tak jak mówiłam do niej, chodź, chodź. No chodź. No chodź. Aha. Widzicie? Nie. Nie ugryzie, bo ona mnie nie ugryzie, broń Boże, ale po prostu zdecydowanie widzę po niej, że mówi nie. Jak mówi nie, no to nie, nic na siłę. Buziaki, kochani. Pa, pa.